Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Trochę spóźniony jestem, bo jest godzina osiemnasta dziesięć, a dopiero jestem w ciężarówce. No niestety za późno z domu wyjechałem, jeszcze mała awaria w Audi się wydarzyła. No ale to pokażę i opowiem wam najwyżej pod koniec filmu, co się stało z Audi. Ale prawdopodobnie Audi będzie do kasacji już, bo nie opłaca się zbytnio go naprawiać. No nic, auto, ciężarówka odpaliła elegancko. Logujemy kartę, odjeżdżamy spod rampy, bierzemy dokumenty, no i będziemy lecieć na Łódź jak najszybciej. Jakby nie patrzeć, jesteśmy już spóźnieni niestety. No nic, logujemy szybko kartę. siedemnasta, a U T C siedemnasta dziesięć, to się zgadza. Myślałem, że tachograf nie przestawiony. Wyjęcie, wpis manualny, potwierdzić, że jestem, kraj rozpoczęcia. Klikamy, dobra, karta się wczyta. Odjeżdżamy spod rampy i ciśniemy na Łódź. Godzina osiemnasta trzydzieści, a my dopiero z Poznania wyjechaliśmy, dopiero na S pięć, będziemy się tu wbijać na Bydgoszcz, żeby ominąć tam jedną bramkę tutaj Kulczyka. No i cóż, o osiemnastej trzydzieści to ja zazwyczaj we wrześniu wracam na A dwa, a dzisiaj dopiero na S pięć zjeżdżam, więc no jesteśmy jakieś czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów w plecy, więc dosyć dużo niestety. Jeszcze nie jest tak źle, bo wyjechaliśmy o osiemnastej dwadzieścia, a do Łodzi jedziemy trzy godziny, więc w Łodzi będziemy o dwudziestej pierwszej dwadzieścia, dwudziesta pierwsza trzydzieści, a awizacji mamy na dwudziestą drugą, więc teoretycznie nadal mamy jakieś dwadzieścia trzydzieści minut zapasu, więc raczej na luzie dojedziemy. Spóźnienie wynika z tego tytułu, że mi dzisiaj auto osobowe Audi stwierdziło, że podczas jazdy wyłączy sobie ksenony, no i już nie chciały się załączyć, nie wiem dlaczego. Po prostu był jeden wielki błysk, no i światła znikły, no i nie miałem po prostu świateł, żeby jechać przed siebie. Zatrzymałem się po prostu na przystanku. Nie dało się tego naprawić, bezpieczniki wszystkie są w porządku, więc no nie wiem, co się stało. A żeby dojechać jakoś do pracy, chociaż spóźniony, ale żeby dojechać i wyjechać jak najszybciej, no to po prostu włączyłem światła przednie przeciw, przeciwmgłowe, no i po prostu dojechałem na plac na przeciwmgłowych z przodu, zostawiłem auto na placu, wsiadłem w ciężarówkę, no i teraz właśnie ciśniemy do Łodzi. I jak wrócę na Poznań około trzeciej, czwartej w nocy, no to po prostu podejdę do Audi, jak będą rozładowywać ciężarówkę, no i zobaczymy, co tam się stało, że to nie działa. Oczywiście jak wrócimy na bazę, to postaram to się naprawić, nie wiem, sprawdzę jeszcze raz wszystkie bezpieczniki, przekaźniki, jakieś kostki, czy po prostu nie jest nic przepalonego. Sprawdzę, czy jakieś kabelki się nie odmocowały od lampy. No i jeżeli to nic nie pomoże, nie uda mi się tego naprawić, to niestety włączę światła znowu przeciwmgielne z przodu, no i zjadę w ten sposób znowu do domu. Nie jest to zbyt rozsądne, no ale niestety nie mam innego pomysłu. Po prostu jutro z rana, jak wrócę do domu, podjedę do mechanika, by to zobaczył, jak nie naprawię. No i może on mi podpowie, co z tym zrobić. Póki co więcej plo-, pomysłów nie mam, jak to rozwiązać, więc no zobaczymy, jak to będzie. Tymczasem lecimy do Łodzi, wjeżdżamy tutaj sobie na drogę krajową i za chwilę będziemy we Wrześni. No i dalej tylko już A dwójeczką do samej Łodzi.
Oczywiście przed Łodzią jeszcze na A jeden musimy wjechać na kawałek, ale no to taki mały szczegół. No nic, lecimy, bo jest osiemnasta czterdzieści trzy już. Godzina dwudziesta pierwsza dziesięć, jesteśmy już w Łodzi pod rampą. No i cóż, gasimy autko. No i idziemy sobie spać do pierwszej w nocy, więc ja uciekam spać na kilka godzin. No i słyszymy się, jak będę stąd wyjeżdżał. Godzina druga w nocy, o pierwszej trzydzieści nas załadowali elegancko. Odebraliśmy sobie dokumenty, no i teraz lecimy na Poznań, wjeżdżamy właśnie na A dwa. No i do Poznania zostało nam jakieś dwie godziny czterdzieści minut z tego miejsca, więc będziemy koło czwartej dwadzieścia pod rampą, rozładujemy to, w sensie magazyn nas rozładuje, odstawimy auto przy krawężniku, wsiadamy do osobówki, no i lecimy sobie do domu elegancko. Plus dwa stopnie, ale drogowcy widzę, że elegancko już sypią solą, więc no drogowców zima nie zaskoczy dzisiaj, przynajmniej teraz. Na bazę przyjechaliśmy o piątej, jest piąta siedemnaście, właśnie nas rozładowali, odstawiamy auto przy krawężniku, no i lecimy do domu. Godzina piąta dwadzieścia, jesteśmy już przy krawężniku, więc zrobimy zakończenie na tachografie. No i lecimy do domu. Jest jedyny mały problem z osobówką moją, światła nie działają mi przednie, a trochę ciemno jest, a nie jestem w stanie tego naprawić, bo wszystkie bezpieczniki, przekaźniki posprawdzałem. No i niestety nie da się tego tak naprawić łatwo i będę musiał do mechanika podjechać, więc pojedziemy sobie bez świateł. Posiadamy tylko światła pozycyjne i do jazdy dziennej. Najwyżej przeciwmgłowe z przodu się zapali, no i jakoś się do domu chyba dojedzie, mam nadzieję. Póki da radę jechać, to jedziemy. Światła niby tutaj mi pokazuje, że działają, a tak naprawdę to nic nie widać. Ale jakoś dojedziemy. Oczywiście dla osób czepialskich jedziemy drogami prywatnymi, niepublicznymi, aby nie było tutaj przypału przed policją. Godzina piąta czterdzieści pięć, jesteśmy już prawie przed domem. Oczywiście jedziemy sobie lasami, drogami niepublicznymi, bo bez świateł drogami publicznymi no nie wolno się poruszać, więc jeździliśmy sobie, można powiedzieć, trochę naokoło, jedziemy na przeciwmgielnych. W kamerze może tego nie widać, ale tak naprawdę dużo widać. W kamerze tylko po prostu tak średnio to widać. Ale oczywiście gdy zaświeci się długie światła, a ruchu oczywiście o godzinie piątej czterdzieści pięć nie ma prawie wcale, więc większość drogi jechałem sobie po prostu na długich światłach. Elegancko widać i można jechać, ale tak też w miarę widać, więc nie było tak źle. Ale no nic, dzisiaj jeszcze muszę do mechanika podjechać, auto odstawić, aby po prostu zobaczyli, dlaczego to nie działa. A jak naprawa będzie zbyt droga, no to po prostu się kupi inne auto, a to Audi się odda na żyletki i tyle. Widzowie, ja jestem już prawie pod domem, więc dziękuję widzowie za oglądanie, dziękuję za łapeczki, za subiki. No i cóż, słyszymy się w kolejnym filmie już jutro, więc na dzisiaj to tyle. Dziękuję i się żegnam. Pa, pa.